Cześć, tu Luki498 i chcę zaprosić na kolejny poradnik z gry Minecraft. Ten poradnik będzie dotyczył, jak zainstalować naszego skina. Chodzi o wersję piracką. Nie wiem, jeszcze niestety oryginalna wersja Minecrafta jak będę miał, to też sobie poradnik, jak brać. Jeśli tam się nauczy. Tak, na pierwsze wchodzimy na przeglądarkę i wpisujemy, ja się wpisywałem Skindex. Skindex. Tak. Wyskakuje nam pierwszy link, The Skindex. Minecraft skin. Tak. Tu mamy sobie wybrać, jakiego chcemy skina. Ja już mam skina pobranego z tej strony. Dajemy po prostu tutaj, na tą ikonkę, gdzie trzymam myszkę. Dajemy na download. Na tą ikonkę, bo tam nic nie pisze. Klikamy. Ściąga nam się skin. Tak. Pokażę wam mojego skina. Jest. Tak, mój skin. Pokażę wam. Pościągałem sobie również skiny od innych. O, muszę zmienić sorki. Hard 3 PNG. Auć. W nazwę wpisujemy har.png. Tak, jeśli już mamy, to zrobimy. Zaraz zrobimy tak. Start, uruchom, appdata. Oj, sorki, możecie to nie mieć. Uruchom i wpisujemy procent, appdata, procent. Jeśli macie już to pisane, to dajemy OK. Kropka, szukamy folderu .minecraft, jak mam od razu na samej górze, więc T tu, bin, Minecraft jar, otwórz za pomocą archiwizer WinRAR. Tak. Widzimy, jeśli ma się dodać tam. Tak, teraz widzicie, jest mob. Ja mam moda, więc mam tego dużo. Ale jest nasz har, prawda? Jest. Więc teraz wchodzimy tam, gdzie mamy naszego skina. Przeciągamy go do tego folderu. I jest. Proszę. Dajemy. Wychodzimy, wychodzimy. I nasz skin jest już zrobiony. Tak. To był skin druida. Dobra. To był koniec tego poradnika. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, oceniajcie. Nara. O nie, muszę dać.